Mazowsze imieniem Tadeusza Segetyńskiego. Koncert ten, proszę Państwa, jest z okazji 25-lecia samorządu wojewódzkiego.
Brawo, brawo!
Niezmiernie się cieszę, że będziemy mogli uczestniczyć wszyscy w tej wielkiej uczcie dla ucha i dla oczu nas wszystkich. Serdecznie zapraszam. Proszę Państwa, wykorzystując to, że jestem przy mikrofonie, w imieniu dyrekcji zapraszam również Państwa. Dzisiaj koncert, jutro dalej świętujemy i zapraszam Państwa na Sobótki Radomskie, które rozpoczną się o godzinie 16:30. Warsztatami będą radomskie wicie wianków, konkursy z atrakcyjnymi nagrodami, a o 19:30 na widowisko w wykonaniu będą tak zwane Sobótki Radomskie Wolanianek w reżyserii pana Tomasza Żaka. Bardzo serdecznie również zapraszamy, a w tej chwili zapraszam do uczty i cieszę się, że tak dużo Państwa przybyło na dzisiejszy występ. Dziękuję.